Tak?
Drama.
Siemanko, witam was.
Ej.
Jestem Bartek, brat Krychacz dwa dwa jeden.
Bo to Kacper, jak to ustawiać wtedy? Bo
Znowu.
No
tu na dwóch graliśmy.
Gdzie?
i
Weź to, to jak to W S
teraz będę grał z moim kolegą Kacprem.
O, I, o to.
Co?
Chyba go nie będziecie
Co?
No, nie, wejdź
słyszeć. Właśnie nie wiem dlaczego, ale dobra.
i chodź tam.
Ale
I teraz ustaw tu uwagę.
Gdzie?
Weź to. Weź.
No i co?
Czekaj.
Nie, bo musimy być tam dwa takie bardzo.
A, bo ty musisz chyba.
Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Poczekaj, jak coś to się powie. Bo to właśnie oni jakoś zrobili, że dwa pady mieli na dole i wtedy wiesz.
A, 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 a.
no i tak będziemy teraz sobie nagrywać jeszcze filmiki z Minecrafta na płycie. Bo mam i na P S trzy i teraz mnie jakaś baba zdejmie.
Ej, bo czekaj!
Aha, dobra, no i zdycham, tak? Nie jest świetnie.
No to przerwij na chwilę.
No i dobra, będzie y, krótkie cięcie.
Chodź. Jak wy ustawiliście to, żeby było tylko do dwóch? To będzie jeden teraz. A to oczywiście obydwa pady, tak. Papryka działa, nie działa. Działa.
Jezu, my tak ustawialiśmy. X wziąłem, to pokazał się drugi pad.
Może ja muszę iść. <laughs>
No, to ty możesz. No to X, teraz jest X.
No nie, teraz jeszcze nie. No patrz, teraz jest jeden.
No Jezu, to... Pokazał teraz musi być dzieci. No. To skąd wiedziałem?
No
No i teraz
No, kółko. I macie dwa pady.
O, i już.
Poczekajcie, buźki się muszą pokazać.
No nie,
Dobra.
nie będę się grali na dwóch, tylko będę
Trzy osoby?
No, no jest głupie.
No właśnie.
A jak wy wtedy na dwóch graliście?
No, no bo to się później y, dedliśmy tamtego kolesia, co z nami jeszcze grał, dedliśmy go, e, zabraliśmy mu itemsy i...
No.
<laughs>
I co?
I tak wyszło.
I co?
No i on później zniknął z mapy, kurde, i zostaliśmy tylko my.
I tak mieliście podział na dwa? Tak.
Pamiętasz, Kasper?
Muszę dednąć go.
Tylko mnie nie nie.
No i zabierzcie mu itemsy.
Nie, spoko.
Jak on ma
On tylko,
No,
samą łapę.
on tylko będzie miał mapę.
chyba inaczej się nie da.
Patrz, jest na
Dwóch!
Jest dobrze.
Dobra.
Który ja jestem?
E, weź Kasper tak tutaj. To e, Kasper jest tym, a Patryk jest na dole.
Dobra. A właśnie, gdzie Kasper?
Ej, weźcie sobie mapę.
Kasper jest na górze, a Kas...
A ja jestem tutaj.
E,
Weźcie sobie mapę. I idźcie do siebie.
Czekaj, zaraz znajdę Kaspra.
e, dajcie tam, e, Patryk...
Ale to dziwnie wygląda, ostro.
No właśnie, dlatego możemy.
Zobaczcie na mapę. O, jesteście koło siebie, znajdźcie się. Dobra, to Kasper, nagrywaj.
A gdzie ja mam tę mapę?
Ja mam po kolejnym odcinku
No.
Zbieram.
Widzę cię.
No.
No dobra, wracamy już cięciu.
Ej, chodź, do wojny, do wojny i się zrajmy. Tutaj, skacz.
No. E, widzę cię.
No skacz, gdzie jesteś? Skoczyłeś już?
Tak, taka.
Tak, tak, tak.
O, widzę cię chyba.
Gdzie ty jesteś w wodzie?
To nie, to nie ty.
No tak, tylko nie wiem, jak się pływać nawet.
Ej, jakby co to na środek.
A.
Ej, pływa z X.
Tutaj. No ty ćwiczysz,
A dobra, już spadłeś.
No jak ja mam to zrobić, żeby pływać?
no X-em!
Nie, X-em to mi nie wychodzi.
No ale weź coś.
X-em i tym, którym to idę.
No, no to...
Dobra, jak. O, jestem.
Ty gdzie jesteś?
A gdzie kiedy?
Czyli? A nie przy wodzie?
Nie wiem. No tak.
No to tu gdzie ja? Tutaj pokaż. A nie tu nie.
Jak się mapę wyjmowało?
Ty nie ma. Już nie masz mapy.
No zaraz ją będę.
Czekaj, a nie można jakoś inaczej to postawić?
Czekaj, zaraz zobaczę, co to mapę ma.
Nie masz, bo jak się dedniesz, to już nie masz.
No tak, ale to było na internet.
Sorry, musiałem do kolegi powiedzieć coś.
Ej, Bartek, jestem tam zabudowany, tak.
Tutaj.
Mam tam...
Pionowy podział
Aha, to ty, bo ja myślałem, że to ktoś inny.
A da się radę, czy nie?
Ej, Kacper, ja też jestem tak zabudowany, tylko mam takie wyjście.
Tutaj, o jest. Ty, ja jestem po jednej
A ja nie mam. To masz perłę?
No tak, jeszcze mamy jeden to nic.
E, nie.
Kurde, ja, ja mam.
Jeszcze
A to tepaj się.
Ale ja nie będę pier...
No.
Wyjdź z tego i idź do takiego, z takiej zniszczonej tej działki kogoś tam. Ja mam dwa ulepszone łuki, więc ci dam.
A, widzę ten!
nie no.
Do zniszczonej działki!
Ej!
A, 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 a! Co to jest?
O, to ja jestem!
O jest.
Nie, nie, nie zwalaj!
Jesteś, patrz, jesteś.
Nie zwalaj!
Dobra, to ja idę do ciebie.
Nie zwalaj mi!
Nie, to ja idę do ciebie.
Czemu?
Zobaczysz.
Ej, u ciebie też tak laguje?
No. O, dobra, nie zwalaj
Patrz się na mnie.
Już.
nic.
Ja mam kilo.
Dobra, to gdzie idziemy?
Cicho.
Ale ty masz kobietę.
O.
Aha!
Agnieszka Końska.
Chodź do niego. Chodź.
Cześć. Ej, nie będę.
A jest.
O kurde, klocek za mną, za mną zniknął.
Chodzi Maria.
Ale ja mam tu dobrą kryjówkę.
To prawdziwa mapa.
Ej, kole!
R dwa wydobywasz.
Koleża są damy.
Znajdź R i znajdź dwa. Dobra. Chodź za mną.
Ej, odejdź.
A gdzie jest? Jak to fajnie było.
Cześć, odwrócę się.
No dobra.
Wyskakuj.
E, kurde, ale mi laguje.
Kurde no.
Ja idę gdzieś tutaj.
Ej, nawalamy się.
Poczekaj, laguje mi trochę.
Tu jestem, tu jestem, Stasiu! Bluetooth, Bluetooth, ej.
O, ja też mam już.
No, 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 gdzie ty idziesz, Basia, kurde? Agnieszka, Agnieszka, ty Radwańska.
Co ty czynisz?
Kurde, gdzie ty Radwańska?
Ej, Bartek, nawalamy się.
Co to jest? Dwa pnącza, no, no pnącza, no. No gdzie, nie, stój w miejscu, ej, no, no, Agnieszka.
Czy nie pytamy?
No ty Agnieszka Radwańska jedna, kurde, no.
<laughs> Ja.
Idę, dobra, idziemy, idziemy. No nie wal, nie wal krzaków, no, co, co my ci
To cię napadło!
Jest to...
zrobimy? Czekaj, spojrzę się w dół. No bo... Ała. Okej, do wody nie trafiłem. Aha. Chodź.
No Kacper, przecież się nie mieliśmy nawalać.
Chodź.
Mówiłam ci.
No ale nie mogłeś mnie nawalać bez uprzedzenia.
Dobra, ja się też zginę.
No Jezu.
Teraz się nawalamy, dobra?
Za mną.
Dobra.
Spoko.
Za mną.
Ej, czekaj.
Dobra, Stasiu?
No ale tak nie powtarzaj, bo ja mam taki nieobcykany.
<laughs> Ja też nie grałem jeszcze.
No, ale teraz chodź za mną.
Znaczy no grać to grałem, ale no...
No.
Tutaj.
Ja to dużo.
Jaką masz?
Agnieszka, chodź. Chodź Radwańska, chodź.
Ej, taką, patrz.
Już cię dam już.
Bartek.
Ej, no, Agnieszka się Radwańska.
Pokaż. To taka sama.
Kurczę, my się wpierdzielę już.
Zanim cię uderzę, to ty mnie już zabisz.
No.
Zmartwisz.
A no skakać nie mogę. A nie mogę. Okej.
Ale w
No wiem.
E, X.
tym.
X-em.
A, myślałem, że nie, a nie.
Ja bym nie wiedział. Jestem, kurde, normalnie, no, ten, e, Błaszczykowski, nie?
Na haju. Tak, na haju.
No, no, no.
Jesteś
A jak się szybko biegnie, Kasper?
Dwa razy do przodu.
e, dwa razy do przodu i żeby jeszcze szybciej, to e, trzymasz
I trzymasz.
O, ale popędzam.
jeszcze ten.
Jak Formuła jeden w betonie.
I to chodź za mną, wiesz?
Formuła jeden po betonie.
Chodź, a teraz wydobywamy. O, uważaj, na, nie wolno chodzić po lodzie. Ej, Radwańska, ej, Agnieszka, nie wolno chodzić po lodzie. Nie uczyjcie rodzice. Nie uczyjcie. Kurde, no muszę biegnąć, bo mnie znajdzie.
A
Dawaj, buduję tutaj chatę.
melodia?
Ej, no derli mnie.
Nie, to nie. Nie, no ma.
A nie, nie. Ja idę do kolesia.
O, idziemy po drzewo.
Poczekaj.
To ja sobie pogram.
Idziemy po drzewo.
Dobra, Kacper.
Idziemy po drzewo.
Ale nie idź jak się powiem.
Ja gram teraz sam, kurde, będę samotny.
Co ty? Ja tu drzewo rozwalam, a ty idziesz.
Będę sobie wygrywał.
Dobra?
Dobra.
I kto to jest? Jakiś P L.
Ej, no ej! Co ty mi tu robisz?
Dobra.
Zdobywaj.
Razem będzie szybciej.
Dobra, jakieś bugi, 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 a...
Dobra, dobra. Mam trzy. Czekaj, poczekaj, teraz muszę wydobyć. Drukować.
Daj mi też trochę.
A teraz no zaraz się otworzą następne, to zostawmy drewno.
Ale troszeczkę.
A, szybciej chodzi.
No
Dobra.
Zaraz.
Tam dalej.
przynajmniej dobra.
Podajcie jedną frytkę.
Jak mi to zrobił?
No podajcie jedną frytkę!
Czekaj.
Masz.
No dajcie!
Tak.
No dajcie mi to! Dzięki.
Bartek jest do dwa.
Rafalu.
Gramy razem. Dobra, dadni.
Mamy dwanaście fryt.
Dobra.
A więc zrobimy to.
Ale dobra?
To cię boli?
Ej, no weź no! Bez tak!
Spoko. Dobra.
Gdzie ta Agnieszka?
Zdecydowaliśmy, że będziemy grać razem.
Ej, Radwańska.
Nie, uciekaj!
Dadnij się, Bartek.
Co ty? Co ty?
E, poczekaj, nie będę dedu, bo ja mam zabrać tą mapkę, ja ją lubię.
A serio? Ej no! Ej, czym ja to zmieniłem?
Nie ma! No nie wiem, R jeden.
Daj.
O nie, o kurde, nie, nie zabieraj!
No weź no! No weź no!
Radwańska, no! No zostaw Radwańska mnie!
No dobra, no weź się ogarnij.
No tylko mnie nie ten.
Nie tykaj.
No.
Którym ja to robiłem? Co ja to zrobiłem?
Daj.
A czym się wracało? Poczekaj.
Kółko sobie są.
Wyjdź. Wyjdź. I kamerę, którym to było? Nie dać, tylko mi przełóż kamerę. Źle. Źle. Nie dobrze. O, z tym się zmienia itemy. O, poczekaj. Znów.
To wy nie wiecie, którym się zmienia itemy.
Nie, kamerę, którym się zmieniła.
Dobra, znowu musiałem coś powiedzieć do nich, bo nie wiedzą, jak się gra w Minecrafta.
Nie.
O, odkryłem.
Już nie trzeba.
Odkryłem.
No, bo nie wiedzą, jak się gra w Minecrafta na playaku, kurde.
O kurwa, tak zrobiłem.
Ale kur...
Bo mam na playaku, coś kupiłem.
Nie jestem do śmiechu.
Teraz, no i... A, no i bym spadł, ale...
Nie. Dwa razy więcej drewna.
Ja.
Wykop tak tu chatę.
No i...
Wiesz co? Na padzie tak mam ci wykopać, tak?
Ja kurde, kurde, ja z Kacprem to kopaliśmy, czyli z moim kolegą.
No ja mogę. Ja wykopałem pięć staków.
No właśnie. Co wy nie umiecie stak, y, kilka staków tego?
Ale ja tu nie chcę sobie.
No i mówisz, że umie grać.
Chodź za mną. Ej, Radwańska.
A ja już jestem!
Dobra.
Ja już jestem, bo ja już gram trochę. Od wczoraj
Radwańska, no!
No czekaj!
gram.
Jeszcze
No ja czekaj.
Ale ja lepiej od ciebie gram.
Jeszcze jeden tylko.
No wiem, ale...
Ja muszę się zeżreć, ja tutaj mam dwa pliki i ja muszę zeżreć to.
Bo ja dłużej. Ja tydzień gram, a ty dopiero...
A gdzie jest?
Ja do, o, dopiero od wczoraj grałem, bo sobie wczoraj kupiłem.
No, popisałeś się, cały kasik.
Oh.
No gdzie jesteś?
No nie mam czasu, robię micza. Micza.
Ale pokaż tak w ogóle gdzie jest.
Poczekaj, micza mam. Micza mam. No.
No chodź na tą wodę gdzie jest.
Weźcie sobie jakiś tekstur pack.
Ale gdzie nie?
Ej, wiecie, że weźcie sobie jakiś tam system, wiecie
Bo na tej wersji są tekstur... No.
No tak, sam nie wiesz gdzie jest.
jak to zawaliście?
Fajnie. A ja ci szukam.
Ej, weźcie sobie taki fajny ten
O, jestem, jestem.
Gdzie?
Stasiu. Na morzu.
O, to idę na morze. Może mnie zobaczysz.
Na dwa.
Czego?
Masa ludzi jeszcze została.
i sprawdzę.
Saram.
<laughs> Oj, sorry.
<laughs> Ej, poczekaj. Tam gdzieś jest.
Akurat Minecraft.
O, tam jest ten.
O, jestem.
Nie! Nasz nie Trynkiewicz! Nie! Uciekać!
Nie!
O, Baśka, Baśka, Baśka! No Baśka, ja mam miecza, miecza mam, miecza mam, Baśka, uważaj. Uważaj, Baśka, uważaj. Masz, masz, Baśka, masz! Masz, Baśka.
Ej, bo mam jedno serduszko.
Ha, ha, Hanka! Nie ma Hanka.
Zmień kamerkę! I sprint!
Wybrałem to mi to ostatni raz.
I start!
Poczekaj. Gdzie w dupie, co?
Ej, lepiej go nie uderzaj.
Łożesz!